Jestem Radek, a to jest drugi odcinek z Brawla. Dzisiaj zagramy sobie Brawl Balla z moją siostrą i moim kolegą. Przedstawcie się.
E, witam, witam.
Siema.
No, siema, siema.
<laughs>
Jak widzicie, mój kolega ma nad nami władzę, może wybierać sobie różne tryby. Ulepszyłem już sobie Shelly na dziewiątą moc. Mogę już polować na, na Star Powery, ale dużo mnie to kosztowało, bo mam, zostało mi pięć golda.
No, ale dużo. Dobra.
No, zarobiście.
Co, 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 co ja robię?
No, ty, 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 czekaj, ale ty nie bierz Rose'y.
Ja biorę Rosa, przed chwilą, przed chwilą nią meczek grałem. I fajnie się grało.
No super, ja tańczę Frankiem.
Ty nie tańczysz, ty imprezujesz.
No to, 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 to samo. Tak kręcę nim, kurde. Dobra, Adam, zaczynamy.
No to niech Zosia Mortisa weźmie.
Dobra, to ja, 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 ja dropłam tutaj dawno Mortisa.
No dawno dropa moja siostra Mortisa.
I już mam dziesiątą rangę, jak coś. Czekaj, no, no zapisz mi się. O, mam braki Wi-Fi.
No, gramy.
A nie.
No, właśnie, gramy. Daj gotów, Zosia.
O, już mi się zapisało.
Mi się, mi się wydaje, że to jest bardzo dobry team na zadymę, tylko...
Zarobiliście, człowieku.
Będę lepszy.
No, ktoś mógł być lepszy za Rosa, ale Rosa też jest tutaj bardzo dobra. Pan to nie jest postać na Grabach, chcę powiedzieć.
O, nie mam braki Wi-Fi.
Kurde, dobra, strzeliłem.
Dobra, masz.
Już?
Adam ma małego jednak.
No, <laughs> raz nie już tak na odcinku. Śmieciu.
No nie mogę się ruszać.
Tak mi. O!
Jezus, znowu?
Adam, jesteś gwiazdą gry i naszym bohaterem. Nie wiem, jak to ja zrobiłem, ale...
Plus osiem, wow.
Ja mam, no, gwiezdny żeton.
Jeden żeton.
Mamy małego.
Ale zero żetonów.
Jeszcze raz gramy tutaj. I Radek, <laughs> przestań tak gadać.
Tutaj? Dobra, mam skrzyneczkę i pięć gwiezdnych żetonów. Ile mamy jeszcze tych trybów? Raz, dwa, trzy, cztery. A kurwa, nie starczy mi. Dobra, czekaj, otwieram pierwszą.
Dobra, a dawaj. Jeszcze raz, bo fajnie ta gra poszła.
No ni nic mi nie zdropło, jak zgadniesz.
Wy, nie, wy robiliście aż nic, a ja robiłem aż wszystko.
Weź graj y, tego.
Dobra.
Bo ja miałam braki.
Prezenty. Prezenty graj.
Dobra.
No to ja. <laughs>
Adam, prezenty graj. Dobrze, bo mam...
No, wziąłem prezent. Tylko, no, czekajcie, zasugeruję wam.
No właśnie.
Radziu... Kurde, gdzie on jest?
Ja nie będę mi grał, bo jeszcze stracę pucharki.
No, jak y, tamtym razem zauważyliście, mam już właśnie B i wszystkich epików i jednego mitycznego. Moja siostra niedawno tak samo dropnęła, jak mówiłem. To tu też
I żadnej postaci nie kupiłeś.
No, ja żadnej postaci nie kupiłem, przysięgam widzowie. Ale moja... Z- Zosia, ty kupowałaś postać?
Nie.
No.
Jesz- e, nie, dostałam kiedyś Rico za darmo.
O tak, Rico był za darmo, jak jeszcze był halloweenowy. E,
Ja też nie kupowałem, bo nigdy mi gemów nie starczyło. He, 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 he.
ale są serwery są przeciążone, bo tak wolno chodzę.
Ej, to ja się teraz szybciej...
O kurde, kurde, kurde.
Brawo,
Będę miała prezent!
Dobra. A oni nasz, oni nasz.
No dobra, i tak ich zabiję. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk,
Dobra, lecę po prezent.
No Jezu!
cyk, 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 cyk.
No trzymam prezent!
Kurde, o rzuć, rzuć mi go!
No kurde!
Cyk, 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 cyk.
O, zabijcie mnie, nie Adama!
O, już.
Dobra.
Kurde, robisz go!
Dawaj, Zosia!
No nie mogę!
No nie,
Kurde, ale, ale dobrze gra Mortisem, serio. Bo tak, bo tak, bo tak ro, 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 ten,
Ej, cały, cały,
To, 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 to.
biegnie, idzie, ata, idzie atakiem po ten, po prezent.
What the fuck? Ta, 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 ta. Mam małego zlego.
Nie, brońcie prezentu!
Mama, o kurde!
Obroni, obroniłem. On sam,
Ja lecę.
A ja już wracam.
on zaraz zniknie.
Dobra, ja się na razie kampię w krzakach. Podaj mi!
To, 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 to.
Ulta użyj, ulta użyj.
No jak?
Kurde.
Jak mi trzyma prezent, no.
O nie, o nie, Darlu, o nie, o nie, o nie.
Dobra, wiedziałem, ja ciągle miałem małego.
Jakby co, ult ci dodaje H P.
Ja no co ty debiby.
Wow.
A!
Hu, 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 hu.
Ktoś tu się...
Hu, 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 hu.
O nie.
Hu, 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 hu,
Dobra, mam ulta, taki moją wielką dupą mogę ich nie zgniotę, to normalnie
hu, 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 hu. Prezent, prezent.
Kogo?
No. Chroń. Jeden, ja już wracam. Kurde, będzie dogrywka, ja mam brak inta.
O nie, kurde.
No, no nie mogę!
O, szybko.
Cztery.
Co wy takie lagi macie?
Tak!
No ja mam lagi.
Ja mam straszne!
To trzeba, to trzeba było mówić, a nie gramy prezenty.
O ja pitole.
Ale dobra.
Ja.
Przegrany, bo jakieś lagi straszne mieliśmy. Minus dwa mam, kurde, no i...
Idę.
Jezu, nie prezenty, człowieku, ja chcę o to.
Nie no, gramy w Brawl Balla.
No.
Brawlbola? Dobra.
Dobra, ja wezmę sobie tego. Yy, Franka.
Franka.
Frank jest kozak.
Brawlball jest lepszy.
A właśnie, kto jest yy, tym najlepszym epikiem? Bibi czy Frank?
Według mnie najlepszy epic to albo B, albo Piper.
Kurde.
O, i brak Wi-Fi.
Ja też. O nie.
Człowieku, mi wielki napis Brawl się pojawia.
Jezu. Adam! Dobra, ja tu będę stała na bramce.
Że...
Jezu, ja sama idę, Radek, patrz.
O kurde no.
Ej, ktoś za mnie gra.
Bot.
But? Gdzie ty masz buta?
Radek, ja ty... No, dobra, Radek normalnie gra. Ja wezmę piłkę, daj mi. Daj mi.
Moje! Ty mnie, wy mnie brońcie, ja być najlepszy futbolista.
Daj mi.
Nie, ja sobie wczytam.
O, Jezu, daj mi piłkę. Albo w sumie dobra.
Ej, ktoś za mnie gra.
No właśnie, bo ty dedniesz.
Dobra, ja tyle, ja sobie od nowa włączam. No kurde.
O kurde, no.
Co? Już miałem go bić.
Ra... Mi mogłeś dać wtedy piłkę, bo ja byłem dalej od nich i bym uciekł.
Ty! To ja nie gram.
No podaj mi, a.
A ja nawet nie wiedziałem, że ja mam piłkę.
Dobra, ja tu... Nie! Nie!
No kurde.
Kurwa.
Mogłam go zabić, ale... No, braki Wi-Fi.
Dobra. Takie mam lagi, że normalnie szok po prostu.
Jezus Maria, mam laga.
Minus dwa i bi... Ja mam tą chujową skrzyneczkę, ja chcę, żeby mi coś dropło. Nie będę grał El Primo, zesraj się.
No ja ci nie sugeruję El Primo.
To dlaczego mi tu tak wyskakuje?
No bo ja ci na prezentach sugerowałem.
Jezu!
Zośka jest w bitwie, pewnie.
Wiecie co, ja muszę sobie Brawla od nowa włączyć, bo ja mam strasznie...
Okej. Ale nie musisz, op- ale
Ekran.
Ekran głowy.
drużyny nie musisz opuszczać.
No ja sobie wybieram inną postać, to mi nadal Franka.
Nie. Albo w sumie weź Bibi. Bibi.
Bibi, gówno.
Bibi.
Gówno, nie Bibi.
Ta szel... szelka na tą mapę.
A jaką?
W sensie szelka jest dobra na ten, na zadymę, ale... Ale nie na tą mapę. No.
Harris Chimeru.
Dobra.
A wy, e, widzowie, wiecie, że Bibi, Bibi, o, ktoś za ciebie gra, że wiecie, widzowie, że Bibi, yy, ten, nie, nie Bibi, co ja mówię, nie Bibi.
O, brak Wi-Fi. No kurde.
Podaj, podaj mi.
O Jezu.
Ja będę...
Ale mi.
No,
O nie! Może nie atakiem, bo atakiem to strzelasz w bramkę.
nie, weźcie!
W środek.
Pewnie, oni się bawili.
Po co ty mi podawałeś atakiem, jak atakiem strzelasz w środek bramki?
No.
No nie mam dwa T V. Teraz.
O czemu wy się nie ruszacie?
No bo ja mam dwa T V.
Kurwa, nie gram w ogóle już.
A ja nie gram w Brawl Balla.
No, to ja też nie gram.
Dawajcie zbiorę klejnotów.
Nie, ja w ogóle nie gram w trzech.
Jezu, jestem jeszcze w bitwie. Jezu, co mi się dzieje?
Sorry was, ale wiecie co, już bardzo daleko jestem od tej skrzynki, a byłem tak bardzo blisko, że...
Co? To sensu nie ma. Ty masz mózg?
No właśnie.
Dobra, dobra, to ja też kończę, elo.
Uuu, dobra widzowie. To, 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 to. Zaczynamy, może kogoś zaprosimy, ale nie. Ich niestety. Czekaj, to, to, to. Zagramy sobie, proszę państwa. Nie, Zosia, nie zapraszaj mnie.
Czemu?
Na ból. Nie daj no Majka, co ja robię.
No graj!
No nie, ja już mam solówę.
Znaczy ja, ja nie mówię do ciebie. Dobra, ja w ogóle już nie gram w Brawla.
Dobra. Ja coś będę w aktualnościach, jak zwykle. No, jakiś Star Power.
A tak patrz na mnie.
Różka tu coś wyprawia, kurde, nie w pokoju. No.
O, teraz patrz. <laughs>
To. Niestety widzowie za chwilę. Niestety będziemy kończyli. O, smutno mi jest, że tyle pucharków straciliśmy. No i takie tam. Ostatnio bardzo się smucę, że tak grają niektórzy. Bo to mnie wkurza nie czasami. O, co on miał? Tak, raz. Bo tylko jedną postać, której ja nie mam, ale no. No dobrze widzowie, gram solo. Jak straci mam dupie to mam. Szczerze.
No niestety mam braki Wi-Fi, już przegramy. Niestety tak bólem.
Bólem.
Minus sześć niestety. No właśnie. Widzowie, musimy kończyć odcinek, bo strasznie brak Wi-Fi. Do widzenia i żegnajcie. Do następnego odcinka. Dobijcie dziesięć subskrypcji tak na początek i no przynajmniej z piętnaście łapek w górę. Do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć.